Bardzo istotną rzeczą wydaje mi się współpraca właśnie i z biznesem, i z nauką. E, Naukowcy mogą nam pomóc, mogą pomóc zrozumieć, mogą wyjaśnić, e, co się dzieje i co się stanie, jeśli e, nadal będziemy żyć tak, jak żyjemy. A e, sztuka może biznesowi pomóc e, m, właśnie z- zrozumieć po pierwsze, ale po drugie też dać wiele estetycznych e, emocji. Ja teraz e, oprowadzam po wystawach e, właśnie biznesmenów. Po dwóch wystawach, e, które e, mamy obecnie w Państwowej Galerii Sztuki, e, wybitnego brytyjskiego artysty Tony Cragga i wystawę z Wenecji, wystawę szkła, szkło, które wszystkim się podoba, jest piękne, estetyczne, lśniące, ale także niesie ze sobą przesłania. Myśleliśmy y, także o wizerunku biznesu i muszę przyznać, że miałam okazję przyglądać się różnym systemom w Wielkiej Brytanii, w Stanach Zjednoczonych, w Izraelu, ostatnio w Turcji, w Stambule. I e, tam jest em, sporo em, no właśnie mecenasów kultury, zarówno prywatnych osób, jak i e, bogatych korporacji, które prowadzą działalność filantropijną. I tego byśmy sobie e, życzyli, ażeby e, my, ludzie kultury, ażeby biznes patrzył e, nie tylko na, e, na to, do ilu em, potencjalnych klientów dociera, ale także, mm, e, także e, myślał ogólnie o społeczeństwie i o tym, ażebyśmy e, żyli ciekawie, żyli e, interesująco, bo sztuka porusza i em, no, jest po prostu znakomitą rzeczą w życiu.